Cześć, jestem Piotrek Kalkowski. Niektórzy mówią na mnie debil albo plebs, ale ja się z tym wcale nie zgadzam. Proszę o pytania, mistrzu Hobiaszo. No siema siema, to ja hop zacznę od takiego pojebanego pytania, a więc w co pykasz? No właśnie napierdalam se w kołko i krzyżyk hehehe i na razie komputer wygrywa, bardzo to przeżywam i sądzę, że jeszcze pokonam plus psa, o sorry plebsa. Aha, no to super, może byś zaprezentował nam jakieś swoje okrzyki motywujące cię do dalszej gry w tą pojebana i zjebaną grę, która nie wygląda i ma trzy kolory. No więc często stoi nade mną matka i napierdala mnie patelnia, żebym lepiej grał, no i pierdoli coś, że jak przegram, to będę musiał jeść odchody swojego kota i swoje, a tak w ogóle to gadam se do monitora teksty takie jak na pełnej korwie zjebie. A teraz pytanie z wyższej półki, pracujesz gdzieś w ogóle czy tylko chodzisz na rynek sprzedawać swoje zabawki? Obecnie to nigdzie nie pracuję, ale wcześniej pracowałem, o starego smażyłem jajecznicę, głupi choj wisi mi dwanaście patyków, jebany krew mnie zalewa jak o tym myślę, teraz mam i kupić podobno nowego peceta na dwudziestą trzecią rodzinę. No właśnie, a obecnie na jakim sprzęcie grasz, pochwal się. Hehehe, no to RAM to mam czterdzieści i trzy czwarte H M M M, co tam jeszcze GeForce dwa Celeron jeden jeden, no i tak z grubsza. Aha, czyli dwa F P S wyciągasz, no dobra, teraz takie pytanie z dupy, lubisz rochać się ze swoim kotem przed obiadem? Jasne, kocham go rżnąć, o korwa, a jaki on jest zajebisty, włożko pierwsza klasa, a jak mi liże cipkę to już w ogóle czuję się jak głupia szmata z ruskiego pornolo, chociaż na co dzień taki jestem. No to bajecznie, a w ogóle jakiej muzyki słuchasz?
Mam tak samo jak ty.
O, o kurwa, wyjebista sopera, tak w ogóle to co lubisz robić? Bo ahahach, jeszcze pytasz, oczywiście, że lubię ciągnąć i brać do bozi, hehehe. O, Piotrek, przestań, a rodzice co na to, popierają cię czy może napierdalają cię tłoczkiem, kiedy stara robi schabowe? Głównie to mnie biją i gwałcą, a w szczególności mój brat, ale co kocham go nad życie i nie mógłbym mu zrobić krzywdy. Ale to słodkie Piotrek, a w ogóle to wychodzisz na dwór czy napierdalasz w Heroesów jeden przez cały dzień? Ostatni raz byłem na dworzu cztery dni temu po żelki w Admirale, ale nie sprzedali mi, a tak w ogóle to lubię siedzieć w domu i pić zimną miętę z ogórkiem i pasztetem pychota. Aha, no to wykorwiście, a masz może jakieś plany na wakacje, może w końcu gdzieś wyjedziesz? Wyjechać to raczej nie wyjadę za granicę, bo jestem uchodźcem z Syrii, nie mam obywatelstwa ani paszportu, ni chuja, będę siedział w domu i grał se na moim ukochanym komputerze. Aha, no to zajebiste wakacje, nie ma co panie komputerze. A teraz pytanie bardziej prywatne, miałeś kiedyś dziewczynę? Tak, miałem w dwa klasie podstawowej, to była zajebista do parody, włosy piegi i te loki, o Boże Kasia wróć do mnie, tak było nam zajebiście razem. O, o no to pozytywnie, a w ogóle to masz jakieś plany na przyszłość?
Hehehe, na razie nie zamierzam jeszcze dobre trzy lata spędzić przy komputerze, a potem nie wiem, chyba wyprowadzę się, bo matka pozwala grać mi tylko piętnaście minut dziennie, a z tego komputer mi się włacza jedenaście minut, a pakujesz czasami na siłce. A co to? Aha, okej, to może teraz pochwal się swoimi osiągnięciami. Eee, no to tak, pierwsze miejsce miałem w konkursie najmniejszy orgazm, potem M M H M M chyba w gotowaniu marchewki, no i drugie miejsce w czyszczeniu szyb, kiedy padał deszcz. Dobra, okej, dzięki za wywiad, byłeś boski i seksowny, chcesz kogoś pozdrowić? Pozdrawiam detka brata Anda Filipa Daczoka, no i całą rodzinę Romanowskich, dzięki, trzymajcie się i o.